Bracia, nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Piękne są te słowa dzisiejszego pierwszego czytania. Nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Może warto nawet najpierw podkreślić, nikomu nie bądźcie nic dłużni. Czasami są tacy dłużnicy, którzy jakoś nie mają zbyt dużych wyrzutów sumienia, przynajmniej ich nie widać, że jeszcze nie oddali jakiegoś długu. Może trudno jakoś oddać, no ale trzeba by o tym porozmawiać, trzeba by wrócić do tego, żeby nie być nikomu nic dłużnym. Tak jak to jest w wierszu, czemu to, co kto komu winien długiem nazywają, bo długu pospolicie długo nie oddają. Więc nikomu nie bądźmy nic dłużni poza wzajemną miłością. Wzajemną miłością możemy być dłużni. Co znaczy być dłużnym w miłości? Piękne jest, jeśli na, przy, na przykład małżonkowie tak mówią o sobie nawzajem. Mąż mówi, jak moja żona mnie kocha, jak ona mnie kocha, jak się o mnie troszczy, jak wiele tych wyrazów miłości otrzymuję od niej. Ja nie umiem tak kochać. Ja bardzo chcę tak kochać, ja staram się kochać jak najbardziej ją, ale nie umiem kochać tak, jak ona kocha mnie. A żona mówi o swoim mężu to samo. Jak ten mąż mnie kocha, jak on mnie kocha, jak on się o mnie stara, jak komplementy mówi, kwiaty przynosi, jak on mnie kocha, jak się stara, jak to wyraża pięknie za swoją miłość. Ja nie umiem go tak kochać. Widzimy bardziej miłość drugiego niż swoją. Jesteśmy dłużnikami miłości. Dobrze, jeśli coś takiego jest. Dobrze, jeśli zauważamy ten ogrom miłości, jaki otrzymujemy od ludzi i od Boga, ale też od ludzi, jak otrzymujemy ten ogrom miłości, którego czujemy się tacy mali, tacy źli, tacy słabi w porównaniu z tą miłością, jaką otrzymujemy od innych. Nikomu nie bądźmy nic dłużni poza wzajemną miłością. Jak czujemy ten dług miłości, to dobrze, to dobrze, niech tak będzie i to będzie nas motywowało, żebyśmy my też jeszcze bardziej, jeszcze bardziej kochali. I później słyszymy, że miłość jest wypełnieniem prawa, bowiem przykazanie, nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj, wszystkie inne streszczają się w tym nakazie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu, przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Piękne słowa, że jak to jest to, co, co Augustyn mówi, kochaj i czyń co chcesz. Jak kochasz, to nie wyrządzasz zła. Jak kochasz, to już ci niepotrzebne te inne przykazania. Nie będziesz cudzołożył, nie będziesz zabijał, nie, nie będziesz kradł, nie będziesz pożądał, bo, bo to wszystko jest przeciw miłości. To nie jest miłość, nawet, nawet cudzołóstwo to nie jest miłość. Choć często tak się określa, często tak, ale to jest, to nie jest, jeżeli naprawdę kochasz człowieka, nie będziesz cudzołożył. Nie będziesz zabijał, nie będziesz szkodził zdrowiu człowieka, nie będziesz kradł, nie będziesz pożądał. Niepotrzebne są inne przykazania, jeśli naprawdę, tak naprawdę kochamy. Miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Czasem jest takie prawo, że ja postępuję według prawa, ale nie ma tam miłości.
Jeśli ja nawet mam rację i mam super argumenty i będę teraz obrażał innych, będę krzyczał na nich, bo nie zrobili coś tak jak trzeba albo zrobili coś źle i będę na nich krzyczał. Mam rację, mam rację, bo coś zrobili źle, ale robię to bez miłości, więc przegrałem, nie mam racji. Miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Jeśli kocham, wypełniam prawo. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Ciekawe. Tylko co żeśmy słyszeli o miłości, że mamy tutaj tak kochać, kochać bliźniego, że miłość nie wyrządza zła bliźniemu, że miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Tyle argumentów o miłości i nagle słyszymy od samego Jezusa, jeśli ktoś nie ma w nienawiści ojca i matki i tak dalej. Jak to? Jak to rozumieć? Bardzo lubię to w Piśmie Świętym, bardzo lubię to u Jezusa, że tam nie jest wszystko takie łatwe i proste, że trzeba się trochę zamyśleć, że bardzo lubię w, w Ewangelii, w kazaniach Jezusa to, że Jezus często tak prowokuje, prowokuje, nie słucha się Jego kazań tak spokojnie, nie śpi się na kazaniach, bo to są takie myśli, które jak to? Od razu się budzisz, jak coś takiego słyszysz. Jezus mówi, żeby nienawidzieć swoich bliskich? Coś tu mi nie, nie gra, coś mi nie pasuje. I słusznie, bo powinno nie pasować. Bo Jezus tego chce, żebyśmy obudzili, coś tu nie pasuje. I żebyśmy zaczęli myśleć. Zaczęli myśleć, o co Jezusowi chodzi, czemu On tak mówi. Przecież jak Jezus mówi, że jeśli twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją, no to przecież jakbyśmy tak posłuchali dosłownie słów Jezusa, byśmy bez rąk chodzili, bez oczu. A my musimy się zastanowić, co Jezus chce nam powiedzieć, czemu tak mówi. Jezus nie mówi tak, żeby dosłownie to wypełniać, ale żeby się zamyślić, zastanowić, porozmyślać nad Jego słowem. Chce nas zmusić do myślenia, do rozmyślania, do jakiejś refleksji. I co Jezus ma na myśli, jak mówi nienawidzić? Zwróćmy uwagę, wróćmy do wczorajszej Ewangelii, kiedy Jezus mówił o zaproszonych na ucztę, że niektórzy nie skorzystali z zaproszenia, nie weszli do Królestwa Bożego, bo byli przywiązani do swoich dóbr materialnych, do swoich bliskich też, do swojej żony, bo jeden z nich ożenił się i dlatego nie mógł przyjść. Przywiązanie do swoich bliskich, przywiązanie do dóbr materialnych, przywiązanie do pracy. I to było wszystko ważniejsze od Królestwa Bożego. I gdzieś stracili Królestwo Boże, bo takim było dobrze tutaj w tym Królestwie Ziemskim. I Jezus to pokazuje i dziś, zaraz po tym, następny fragment, to jest ta dzisiejsza Ewangelia. Jezus mówi, jeśli ktoś chce być moim uczniem. Jeśli ktoś chce być moim uczniem. I tutaj jest najpierw, musi mieć w nienawiści właśnie tych swoich bliskich. Następny argument jest to, że kto nie dźwiga swego krzyża, idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. A później budowa wieży i wojna Któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? I drugi, albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciwko niemu. Cztery myśli, które tu Jezus mówi, jeśli ktoś chce być moim uczniem. Łatwiej nam to jest zrozumieć, jeśli odniesiemy się na przykład do tego, że ktoś chce być mistrzem sportu, chce zdobyć złoty medal na igrzyskach, na jakichś mistrzostwach i przychodzi do trenera i mówi: zrób ze mnie mistrza. Albo ktoś w muzyce chce grać czy śpiewać i chce zdobyć i być laureatem jakiegoś konkursu ważnego i przychodzi do swojego mistrza i mówi: ja chcę zdobyć złoty medal na tym konkursie. Wtedy trener, mistrz mówią: no dobra, zrobię z ciebie mistrza, ale pamiętaj, są pewne zasady. Jak ci mama powie, nie przychodź na trening, a i ty nie przyjdziesz, posłuchasz się mamy, to przegrałeś, ty nie będziesz mistrzem. Możesz się słuchać mamy, taty, ale jak ja ci powiem, że masz tutaj być, to masz być. Masz być zawsze, bezwarunkowo. I kto nie bierze swojego krzyża, czyli będziesz miał określone zadania, będzie ci ciężko na tych treningach, ale jak chcesz być mistrzem, to musisz się trudzić. Jak się nie będziesz trudził, nie będziesz niósł tego swojego krzyża, to nie będziesz mistrzem. I też, gdy chodzi o budowę wie- wieży i wojnę, co Jezus mówi? Mówi, jeśli będziecie budować wieżę swojego życia po swojemu, to się okaże później, że wam zabrakło pieniędzy i później będą się z wami, nad wami śmiać. Będą się z was śmiać, że ten człowiek zaczął budować i nie zdołał wykończyć. Albo jak będziesz chciał się walkę swojego życia, walkę z problemami tego życia, ze złym duchem, z różnymi pokusami, z różnymi trudnościami tego życia i tego świata, wiesz, tą walkę z tym światem będziesz prowadził sam o własnych siłach beze mnie, to się okaże, że będziesz musiał zawierać pokój z tym światem, będziesz musiał iść na kompromis. Będziesz, będziesz przegrany, będziesz wyśmiany, bo nie, nie wygrasz tego życia, nie wygrasz tej walki ze z tym światem, z pokusami złego ducha, z problemami tego życia, jeśli będziesz beze mnie. Więc jeśli chcesz wygrać, jeśli chcesz zbudować swoje życie porządnie, to ze mną na swoje siły będziesz liczył, to za mało. Jeśli chcesz wygrać w walce z tym światem, ze złym duchem, z różnymi pokusami, to tylko ze mną. Sam przegrasz. Dlatego podsumowuje to Jezus. Tak więc, tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Wyrzekasz się wszystkiego, co posiadasz, czyli wyrzekasz się siebie, swojego ja, swojego egoizmu. Sta- postawisz mnie, Jezusa, na pierwszym miejscu w swoim życiu i wtedy wygrałeś.
Czyli Jezus mówi, jeśli chcesz być moim uczniem, no bo nie musisz być moim uczniem, możesz być jak ci, którzy woleli pole, woleli woły, woleli swoją pracę i swój, swój majątek, woleli swoją żonę, swoich bliskich niż Królestwo Boże. No to proszę bardzo, idzie, rób tak jak oni. Ale jeśli chcesz być moim uczniem, to są pewne warunki. I to, żeby nienawidzieć, czyli postawić Jezusa na pierwszym miejscu w swoim życiu. A jeśli postawimy Jezusa na pierwszym miejscu w swoim życiu, to tak naprawdę będziemy porządnie kochać tych swoich bliskich. Bo jak kochamy ich bez Jezusa, to Bóg jest miłością, to ta miłość przerodzi się w jakieś kłótnie, w jakieś spory, w jakieś, jakąś nienawiść. Tak naprawdę jak postawisz Jezusa na pierwszym miejscu, bardziej będziesz kochał Boga niż ludzi, bardziej Boga niż swoich bliskich, to okaże się, że tych swoich bliskich też tak naprawdę zaczynasz kochać, jeszcze bardziej, jeszcze głębiej zaczynasz kochać. Czy chcę być uczniem Jezusa? Czy chcę być uczniem Jezusa? Czy chcę, żeby Jezus był na pierwszym miejscu w moim życiu? Czy stawiam Go na pierwszym miejscu? Czy na przykład dzień zaczynam od modlitwy, bo jest na pierwszym miejscu Jezus? Tydzień zaczynam od mszy świętej, bo na pierwszym miejscu jest Jezus. Chodzę do spowiedzi, do komunii, bo na pierwszym miejscu jest Jezus. Słucham Słowa Bożego i staram się nim żyć, bo na pierwszym miejscu jest Jezus, chcę być Jego uczniem. I to wszystko prowadzi mnie do tej pięknej miłości, że umiem kochać, bo miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Jestem dłużnikiem miłości, miłości Boga, miłości człowieka. I to mi pomaga jeszcze bardziej kochać Boga i człowieka. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.